Siemanko, moi drodzy. Jestem dzisiaj w domu, który tak teoretycznie to nie podchodzi jeszcze pod taki urbex typowy, bo jest to dom w remoncie. Ktoś tutaj typowy remont zaczął od skuwania tynków, przy czym widać, że chciał zachować elementy stylowe tego domu, takie jak tutaj piec, piękna, fajna lampa stylowa, taka z PRL-u, tudzież te wspaniałe schody. No i mieści się tu po prostu kilka, dosłownie kilka fajnych rzeczy. Nie byłam jeszcze na górze, więc nie wiem, co tam jest. Ale tutaj na parterze znalazłam dosłownie kilka ciekawych rzeczy, przy czym zobaczcie, tutaj drzwi takie wymienione, okna wymienione, to jakieś po prostu cegły z rozbiórki ściany pewnie działowej którejś, bo ktoś tu chciał trochę tą przestrzeń być może otworzyć, taki trochę odważniejszy może pomysł z taką otwartą przestrzenią chciał tutaj wprowadzić. No dom zupełnym przypadkiem znalazłam, nie wiedziałam, co o tym myśleć, bo zobaczyłam tutaj właśnie, że no takie krzaki, a jednocześnie tu wymienione okna, tu wymienione drzwi i widzę okno otwarte tak od frontu, mówię, a dobra, wbijam i mówię, no muszę to nagrać, bo jest tu parę, dosłownie parę przedmiotów, ale takich ciekawych, jak ta lampa chociażby, jest świetna. Bardzo ładna jest ta lampa. Jest tu kilka po prostu mebli dosłownie. No jak widać tutaj może mniej ciekawie, po prostu zwykły regał, szafka i kanapa, takie typu PRL, ale spójrzcie na te drzwi wejściowe, jakie tu były piękne. Ale widać, że ktoś, kto planował ten remont, nie był takim strasznym partaczem, jakimś takim w stylu wyrwać wszystko, zniszczyć, tylko widać, że tu te drzwi być może planował gdzieś wstawić może z drugiej strony albo je uratować do innego celu. Tak czy inaczej nie chciał ich zmarnować. Tu widać, że piękne jeszcze właśnie okucia, te klameczki takie. I tutaj no widać, co tu się zadziało. Tu o tą ścianę zdemontował, bo to łazienka. Patrzcie, w ogóle taki otwarty kibelek został. Fajnie to wygląda, bardzo klimatycznie. Te cegły plus kibelek. No to była łazienka. Widać układ tej łazienki, taki prawie kwadrat. Jakaś wanna pewnie tu była wmurowana. Tu jeszcze stare kafelki się chowają. Taka mozaika. No i wzory na ścianach jeszcze zostały. Natomiast tutaj widać, że wszystko skute. No i Coś się stało, że przerwano ten remont. Najpewniej chyba ktoś wyjechał za granicę, coś myślę. Być może tu wróci. <laughs> My tak sobie tu chodzimy i zwiedzamy. To tak trochę nieładnie, faktycznie, ale no nie mogłam się oprzeć, ponieważ wiecie, nigdy tak do końca nie wiemy, jak z tym budynkiem tak naprawdę będzie. Tutaj widać właśnie taki zarośnięty jest bardzo mocno już. Tu drzwi otwarte nawet są, tylko że ja do nich nie dotarłam przez te krzaki, bo tam z jednej strony taki w ogóle zbiornik natrafiłam otwarty i się bardzo wystraszyłam. No i słuchajcie, puste pomieszczenie, pustość totalna, można by powiedzieć, oprócz lampy i umywalki. Tu znowu ściana, widać, tu była bo tu było takie pomieszczenie, taki składzik choćby. No i tu właśnie było to otwarte okienko. Tu sobie weszłam i widzę taki kredens, mówię, no to wchodzę, nie? Mówię, na początku nie wiedziałam, co zrobić, bo tak mówię dziwnie, tak? Tu jakieś paprotki przed domem rosną. Nie wiem, czy tu nie był Ariel, bo też pamiętam, że mieli taki dom właśnie wśród paprotek, pamiętam, i że były jakieś ładne rzeczy, ale nie oglądałam tego filmu, tylko tak zerknęłam z ciekawości. No i tutaj widzimy właśnie pojedyncze artefakty, krzyż, Matka Boska, świeczniki. Tutaj jest toaletka. Auta tu jeżdżą dosyć intensywnie z piłkarzami. Naklejki piłkarzy tu widać. I tutaj mamy wagę, też bardzo fajną. Także robi to wszystko taki klimat, plus jeszcze tam jest piec. Taka szafka z telewizorem, robi to bardzo fajny klimacik, prawda? Jak widać. No i doszliśmy dookoła tego domu, tak? Bo tutaj wyszliśmy stąd. No i spójrzcie, jak to fajnie wygląda. To właśnie nie chciałam za dużo świecić, bo jest duży ruch samochodowy w tym miejscu. To mnie zauroczyło tutaj to przejście i ten kredens, ten widok. No coś niesamowitego, mimo że tak skromnie, tak mało tych rzeczy. Jestem bardzo ciekawa góry. Co tam się może chować? Te schody wydają się w takim świetnym stanie jakby. Na oko. Świetnym, może nie, że świetnym, ale dobrym. O, jest tam stara szafa na przykład. Też rzeczy bardzo niewiele, ale pojedyncze artefakty. Tutaj widać, że ktoś też tę przestrzeń bardzo otwierał. Jest taki, ale to byłby piękny taki lofcik na górze. Coś w tym rodzaju. Oby temu komuś było dobrze i wrócił. Mam nadzieję, że ten ktoś żyje i ma się dobrze, tylko zarabia na ten remont i wróci. Życzę powodzenia. Szafa jest typowo PRL, także bez rewelacji. Stare nazwisko tu zostało. Był to dom pewnie dwu- albo trzyrodzinny kiedyś. Chociaż nie wiem, no to wygląda przynajmniej. Taki mur, patrzcie, jeszcze pruski jakby, nie? To drewno wmurowane. Jej, a tu są obrazki. No to może warto było tutaj iść. Ale zapach tu dziwny występuje. I te obrazki. Obrazek z papieżem. I jeszcze takie obrazki. Widoczki.
No to odwrócone. Nie chcę tutaj hałasować, bo to są szyby pod spodem, nie chcę czegoś potłuc. Także tak wam pokażę tylko. No i tutaj coś jeszcze nam się chowa. O, to jakaś lampa spadła. Tam jest sąsiad. Tu jakieś meble jeszcze mamy. Nie, ta lampa to tak chyba nie, że spadła, tylko ktoś się tak zaczepił. A tu meble taki typowy PRL. No, chowają się nam tutaj jakieś ciekawe graty. Niestety pustość, tu jakaś starsza szafa i taka biblioteczka. Tak czy inaczej coś tu jest. I podłoga w trochę gorszym stanie. Więc nie wiem, czy tam się zapuszczać w te rejony. Puste wieszaki wiszą w szafie. Tu jakiś obrazek z Jezusem się chowa. Nie, z Marią, przepraszam. Nie z Jezusem. No i to chyba wszystko, co tu mamy w tym domu. Także pomalutku się stąd zbieram, słuchajcie. Ale warto było odwiedzić to miejsce mimo wszystko, bo jest bardzo intrygujące. O, magiel by się nam ukrył. Patrzcie, magiel tu się schował i nikt go nie zauważył wcześniej.